Jeśli mogę, to poproszę do mikrofonu.
Na początek witam trenera, nie doczekałem się z ruchem. Mam przyjemność spotkać się w Szczecinie, także gratuluję debiutu jako drugi trener, bo to nie często się zdarza. No i cóż, do samego meczu, szalony mecz. Myślę, że w pierwszej połowie mieliśmy bardzo dobre wejście w to spotkanie. Dominowaliśmy, operowaliśmy więcej piłką. Problemy zaczęły się w momencie, kiedy poczuliśmy się dość pewnie na boisku, bo to był po raz kolejny po Jagiellonii i po Piaście moment, w którym tracimy inicjatywę i koncentrację i przeżyliśmy 25 bardzo ciężkie minut. I tak naprawdę Pogoń, gdyby w pierwszej połowie prowadziła 2-0, nie mielibyśmy żadnych pretensji, ale w momencie, kiedy wytrzymujemy, to jest 0-0 do przerwy i my zyskujemy inicjatywę. Sytuację sam na sam ma Darek Zjawiński, po obronie bramkarza tracimy bramkę, po błędzie Damiana to jest jakiś Armagedon. Nie da się tak grać w piłkę na tym poziomie i w ten sposób oddawać piłki przeciwnikowi. Później znowu nasza dominacja, bramka podobno ze spalonego, także do trójki arbitrów szczęścia nie mamy, bo ta sama trójka w Gdańsku również nie zasygnalizowała spalonego, trudno. Może za trzecim razem uda nam się uniknąć błędu. Podnosimy się, jesteśmy w stanie strzelić bramkę na 2-1. Mamy nadal swoje sytuacje, także myślę, że może wynik tego nie mówi, ale było to jedno z naszych lepszych spotkań na wyjazdach i byliśmy tutaj bardzo, bardzo blisko odniesienia zdobyczy punktowej. Jeśli nie zwycięstwa, to myślę, że stać nas było w Szczecinie na osiągnięcie wyniku remisowego, co nie zmienia faktu, że najszczersze gratulacje dla Pogoni za debiut trenerowi, za zdobycie bardzo ważnych 3 punktów. Dziękuję.
No, dziękuję za tą gratulację. Co pierwsze, myślę, że gratulacja do naszych piłkarzy k zwycięstwu. Myślę, że tam dzisiaj, jakie to nie było po tej piłkarskiej stránke, no wszystko ok, wszystko dobre. Myślę, że to zwycięstwo sme wywalczyli przeciwko dobremu przeciwnikowi, przeciwko dobrej Krakowi, gdzie aj keď je pravda to, že ja som ich analyzoval veľa razy a aj keď tých punktov veľa na výjazdu nevykorzystali, vždy hrali dobré piłky a to sa pokázalo i dzisiaj. Aj keď sme tam mali v prvej púlke šance, tak z tých sa nám neudalo dať bramky a až potom, keď sme dali, myslím, že tú prvú bránku a v tej ťažkej, trudnej situácii nás potriemal brankár Janukiewicz, ktorý tam pochytal bardzo, bardzo, bardzo ťažké situácie a tam sme sa cufnuli až pred naše pole kárne. To nemôže tak byť. Aj keď Cracovia hrala dobre na piłkę, S päťkou środkowych pomocníkov mali tam przewagę, ale tá defenzíva bola bardzo, bardzo nízko a z toho boli aj tie blendy, ktoré sme tam robili. Takže gratulácia do piłkarzov. Ja som bardzo szczęśliwy, że sa nám udało zwyciężyć dzisiaj, ale je pravda, że to zwycięstwo sa zrodilo bardzo, bardzo trudno, bardzo ciężko.